I nie można zbudować sensownej partii, nie można naprawić partii, kiedy politycy wewnątrz tej partii po prostu się ze sobą nie zgadzają.
Tak, jest to istotny argument, zgadza się. Ale spójrz na to, że w sumie mamy tam mieszankę, tak jak mówisz, paru partii, które wcześniej zdarzają się nieporozumienia, tak jak na przykład mówisz z 14 emeryturem, ale zauważ, że wcześniej generalnie głosowali jednak jednomyślnie.
Co tu się dzieje?
Proszę pana, właśnie jest prowadzona bardzo ważna debata na temat różnych zdań politycznych.
Koledzy wymyślili, żeby zrobić konkurencyjną dla całej debat oksfordzkich własną, niezależną debatę na bardzo ciekawe moim zdaniem tematy. I to jest już drugi raz, kiedy to robią. 2 tygodnie temu była pierwsza edycja. I jak widać, cieszy się ona wielkim powodzeniem wśród młodzieży w naszej szkole.
Bardzo fajne wydarzenie, fajna inicjatywa.
Wcześniej mieliśmy taki jeden pomysł, gdzie zebraliśmy się po prostu i obgadaliśmy różne tematy polityczne, gdyż no, interesuje nas po prostu przyszłość Polski, interesuje nam, jak się to rozwinie i chcieliśmy podać jakieś rzeczowe argumenty na różne tematy. Dzisiaj stwierdziliśmy, że to zrobimy, ale jakoś się okazało, że zebrało się coraz więcej osób.
Kto brał udział?
Wszyscy byli z klasy drugiej ND. Mikołaj Łupina, mediatorem jakby i zadającym pytania był Denis Tarko, a no i uczestniczyłem ja po drugiej stronie, Michał Szczupał.
Pani dyrektor, jak pani ocenia tą inicjatywę uczniów?
Ja jestem zachwycona. Bardzo mi się podoba, że to jest też oddolna inicjatywa i podziwiam kulturę polityczną, inteligencję i elokwencję obu panów. I cieszę się, że młodzi ludzie zaczynają się interesować polityką. To jest coś nowego.